A my tu mamy nie minus 10, nie minus 50, tylko mamy minus 196 stopni. Lena, to ty zamarzniesz błyskawicznie. Ja wiem, że będzie fajny film, może nawet slow motion, ale nie wiem, czy to, Lena, czy z tego później da się rozmrozić, żebyś była taka bez, wiesz, w całości. To ja mam inny pomysł. Wyskakuj z beczki. Taka naukowa metoda polega na tym, że najpierw sprawdzamy, nie wiem, symulacja komputerowa, tak? Później można zrobić model na małą skalę, to ja bym może przeskoczył ten element symulacji komputerowych i zrobilibyśmy taką sztuczną Lenę. Zapraszam cię tutaj do mnie. Przyjrzałem ci się dokładnie i Filip również i widzę, że wybrał model twojej głowy.
Najbardziej podobny.
Wprawdzie fryzura bardziej przypomina moją, ale rumieńce już są twoje. Pomidor ma w sobie dużo wody? Nawet bardzo. To teraz słuchaj, załóż sobie okulary, tutaj można sobie wybrać. Tutaj mamy zlewkę. Jakbyś mogła, jeszcze nie wiem, czy te, czy wygodniejsze może będą te. Zresztą nie narzucam. A, dobra, tak. Ja kiedyś tak zaplątałem się gumką we włosy i... Dobra, nieważne. Okej, Lena, włóż proszę swoją pomidorową głowę do zlewki i zalej do pełna. Działa. Okej. I zalej do pełna azotem ciekłym. Domyślamy się, że pomidor zamarznie. Gdybym teraz przyszedł, to bym stwierdził, że Lena gotuje pomidorową, czyli moją ulubioną zupę, ale kiedy gotujemy pomidorową, to woda, gorąca woda gotuje pomidora. A tutaj co było cieplejsze? Ten ciekły azot czy pomidor? Pomidor. I to pomidor powoduje, że gotuje się azot. Zresztą zobaczcie, tutaj Lena potwierdza, że tam strasznie się gotuje w środku, prawda? Właśnie, jakbyśmy zostawili na pełnym gasie. O, coś źle powiedziałem, bo się Karol oburzył. Nie, po prostu mówił, rany boskie, nie wiedziałem, że będzie można gotować pomidory. Przepraszam, azot w pomidorach. Dobra, to Lena, stań sobie tutaj z boku z twoją głową, możemy przesunąć głowę, tak, razem, Filipo, możesz? Przesuwamy, jeszcze na koniec stołu. Przyglądam się Lenie, zauważyłem, że Lena nie składa się tylko z głowy, ale także ma kończyny. Nasze takie grubsze kości mają w sobie mniej wody niż na przykład głowa. 60% mniej więcej taka kość, nie wiem, udowa czy przedramienia. Banan ma w sobie też mniej wody. To ja bym może teraz poprosił jakiegoś pana do pomocy, naukowca, kto by chciał nam pomóc. Kolega samochodziki. Ma na imię? Chodź, Aleks, tutaj. A, ja powinien się domyślić, bo masz na czapce A napisane. Dobra, czapka może być, przyda się. Stań sobie z drugiej strony stołu. Załóż okulary.
I ciebie bym, Aleks, poprosił. Słucham? Aleks, dobrze zapamiętałem, tak? Aleks. Żebyś włożył tą swoją nogę bananową do tego naczynia i zalał ciekłym azotem. Zobaczymy, co się stanie. Ale przyglądam się dalej Lenie i zauważyłem, że z wierzchu Lena pokryta jest skórą. Nie wiem, czy to też zauważyliście. To jest bardzo ważny element naszego ciała. Sałata, gdy spojrzymy na nią pod światło, to ona bardzo przypomina ludzką skórę. Ma mnóstwo takich kanalików, którymi transportowana jest woda. Przyjrzyj się, tak by pod mikroskopem wyglądała skóra człowieka. Więc możemy sprawdzić, jak zachowa się coś bardzo podobnego do ludzkiej skóry w ciekłym azocie. Więc szukam może do pomocy kogoś, kto ma na sobie coś w kolorze sałaty. Jest ktoś zielony? Skarpetki, może być, doskonale. Uwierzę na słowo, chociaż kątem oka. Dobra, jest, tak, dobra. Zapraszam cię tutaj, jak mamy na imię? Oskar, dobra, mamy Oskara.
To Oskar, podejdź.
Oskarze, to jest nasz model skóry, dobrze.
Załóż sobie duże okulary.
I teraz może bardziej podejdziemy do sprawy ilościowo. Chciałbym sprawdzić, co się stanie z sałatą podobną do ludzkiej skóry, kiedy na 10 sekund wyląduje w ciekłym azocie. Stąd moja prośba do Was, żebyście teraz, jak wyląduje sałata w azocie, policzyli tak jak biegną sekundy, do 10, dobra? Ok? To uwaga. Sałata gotowa i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, delikatnie wyciągamy. Ok. Sałata widzę. Ale ja chciałem... Co? Ona się potłukła. Słuchajcie, 10 sekund i coś podobnego do naszej skóry zamarzło. Cała woda w tej sałacie zamarzła. No, zrobiła nam się porcelanowa sałata. To no, mamy informację, że na pewno nie jest dobrym pomysłem wkładanie nawet na 10 sekund palca, nie wiem, do ciekłego azotu. Dziękuję bardzo, Oskarze. To ja bym teraz wrócił do Leny. Czy możesz w krótkich słowach opisać do mikrofonu, co się stało z twoją głową?
Eksplodowała.
Co się stało?
Pękła.
Twoja głowa eksplodowała. Gdzieś tu były moje rękawiczki. Pokażę to wszystkim.
Popatrzcie, głowa została rozerwana od środka. Zastanówmy się dlaczego. Pomidor to woda. Woda zamarzła, a woda jak zamarza, to zwiększa swoją objętość. Więc gdyby Lena podtrzymała swoją głowę, nogę dłużej w ciekłym azocie, to ta noga po prostu, głowa eksplodowała, zostałaby rozerwana. To dziękuję Ci, Lena, możesz odłożyć okulary, ale zanim Cię jeszcze puszczę, to sprawdzimy jedną rzecz, bo przypomniało mi się, że... Chodź, zapraszam Cię tu do mnie. Że człowiek w tej skórze ma takie czujniki, termoreceptory, ciałka Krausego, Ruffiniego. One działają w ten sposób, że jak dotkniemy czegoś, co jest za zimne, to wysyłają impuls elektryczny do naszego komputera, czyli do mózgu. I tam powinien każdy z nas mieć zainstalowaną aplikację szczypania. Czy masz taką aplikację zainstalowaną? A jaki masz system? iOS czy Android?
Android.
Android, dobra. A która wersja? Dobra, nieważne. Słuchajcie, to zrobimy tak. Ja położę Lenie pomidora na ręce. Pewnie za chwilkę włączy ci się szczypanie. Momentalnie przekazujesz ten problem najbliższej osobie, czyli pomidora dalej. Zobaczymy, czy będzie szczypać. Wciśnij, szczypie. No, to szybko jak szczypie działa, dobra. I przekazujemy pomidora. Dziękuję bardzo, brawa dla Leny. Sprawdzamy działanie termoreceptorów. I widzę, że na razie aplikacja zainstalowana. Filip, przepraszam, Mariusz tutaj posprzątał sałatę, która nam odmarzła. Zmyliło mnie, bo Filip ma sałatowy fartuch, dlatego mówię. Dobra, widzę, że zainteresowało Cię, co tu się stało z tym bananem. To ja go może tutaj wyciągnę. Popatrzcie, banan nie pękł. To znaczy, że ma w sobie mniej wody niż pomidor, prawda? Ale Oskar, zobacz, przepraszam, nie Oskar, tylko Alex właśnie.
Alex.
Wiedziałem, że na o, zabrałeś czapkę, żebym teraz zapamiętał.
Żeby sprawdzić, czy ma taką fryzurę.
Zobacz, czy on jest twardy. Dotkniesz go? Twardy? Twardy i zimny, dobra?
Zimny.
A mogę sprawdzić, czy jest twardy?
Tak. Ała, moja głowa.
Mogę mocniej? Dobra. I to jest bardzo dobra odpowiedź.
Sam się uderz.
Sam się uderz. No faktycznie. Słuchajcie, a może moglibyśmy, Mariusz, jakoś inaczej sprawdzić, jak twardy jest ten banan?
Możemy wbić gwóźdź w deskę, niech ten banan stanie się młotkiem.
Wbić bananem gwóźdź do deski?
No chodź, Alex, spróbujemy. Ja ci przytrzymam gwóźdź, tylko ufam ci, żebym się ręki nie pozbył. Ty bananem wbijaj. Banan jest młotkiem. No, ale w gwóźdź, nie w rękę. No, mocno, wbijaj. Tak jest.
Uważaj tylko na palce Mariusza.
No właśnie. Jeszcze.
Mocniej.
Dobra, no i zepsuł się gwóźdź, ale udało się wbić.
O! No proszę, ale gwóźdź się udało wbić.
Wygrał pan młotek. Proszę bardzo, można wracać z młotkiem, okulary można zostawić. A ja tak patrzę teraz na tego bananowego młotka, patrzę na resztki sałaty na naszym stole i przede wszystkim przypomniał mi się też ten pomidor, czyli głowa Leny. I na pewno nie jest to bezpieczne, a totalnie nieodpowiedzialne i niemądre, żeby choć na... Dziękujemy już. Żeby na choć 10 sekund zanurzyć, nie wiem, rękę, palec.
Ojej, Filip, co ty zrobił?